Cześć, tutaj Beata. Witajcie w kolejnym odcinku mojego podcastu Pierwszy Krok. Podcastu, który stworzyłam z potrzeby serca. Było to coś, co od dłuższego czasu grało w mojej duszy i nie mogłam się do tego zabrać, bo zawsze miałam jakieś wytłumaczenie, zawsze miałam jakiś powód do tego, żeby, żeby tego nie zrobić. Natomiast pewnego dnia powiedziałam sobie, dobra, zrób to. I również zmotywuj inne osoby do tego, żeby zrobiły coś, co odkładają tak naprawdę w czasie, też szukają sobie jakichś wymówek do tego, żeby tego nie zrobić. A przecież wystarczy zrobić ten pierwszy krok, który tak naprawdę w perspektywie czasu może zmienić wszystko. Tak samo jak malarz, artysta nie wie, co namalować, nie wie, jakie dzieło stworzyć i po prostu stawia pierwszą kreskę, potem drugą i kolejną i coś z tego wychodzi. Najważniejsze, żeby po prostu popłynąć za swoim wewnętrznym flow i zdać sobie sprawę z tego, co tak naprawdę daje nam dużą radość. Mnie na przykład nagrywanie tych podcastów daje niesamowitą radość. Bardzo lubię potem montować te odcinki i generalnie może nie wychodzi mi to jakoś super ekstra profesjonalnie, ale przecież to nie o to chodzi. Chodzi o to, że robiąc to w ogóle nie patrzę na zegarek, nie wiem, że czas tak szybko mi mija. Jestem w to zagłębiona, tak cała pochłonięta. Osobiście podcastów słucham od kilku lat, bardzo różnych podcastów. A dlaczego lubię słuchać podcasty? Dlatego, że przede wszystkim w tym samym czasie mogę robić inną rzecz, czyli mogę jeździć na rowerze, mogę biegać, mogę, nie wiem, obierać ziemniaki siedząc na taborecie, albo po prostu jadąc samochodem do pracy. Słuchanie podcastów zaraz obok czytania książek jest jednym z moich głównych źródeł wiedzy, a także kontaktów z ludźmi. Oczywiście kontaktów mam na myśli uczestniczenia w jakiejś dyskusji, oczywiście biernie, natomiast podcasty dają szansę poznania bardzo wielu osób z różnych dziedzin, oczywiście dziedzin, które gdzieś tam są spójne z tym, co ja uważam i, i, i bliskie po prostu memu, memu sercu. Więc przez ostatnich kilka lat poznałam naprawdę wiele wartościowych osób, które albo prowadziły jakiś podcast, albo były zapraszane do podcastu, żeby porozmawiać na, na jakiś konkretny, fajny temat. Też czasem słucham podcastów, które po prostu zwyczajnie rozwijają mnie językowo, w innym języku, albo podcastów, które mnie uspokajają. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale słuchanie czyjegoś głosu może człowieka albo uspokoić, albo tak naprawdę wprowadzić w jakieś nerwy, albo, albo w jakiś taki, nie wiem, stres, bo nie każdy głos jest spoko dla, dla danej osoby, natomiast głos sam w sobie i odgłosy bardzo wpływają na ludzki nastrój, potrafią modulować ludzki nastrój. Tutaj mam na myśli głównie muzykę. Od jakiegoś czasu, a propos muzyki, słucham medical music, czyli takiej muzyki, która wprowadza mnie w dobry stan, w pozytywny stan, czasem oczyszczający, relaksujący stan. Jakby staram się nie słuchać muzyki, która podnosi um, jakby wibrację mojego nastroju w takim niefajnym kierunku. Nie słucham muzyki, która mnie gdzieś tam stresuje albo która w, um, wprowadza mnie w jakąś melancholię na przykład, bo czuję, że zwyczajnie nie służy mi to. I, i tak staram się dbać o, o swoją energię właśnie słuchając czegoś, co mi służy. I tak jest zarówno z podcastami, jak i z muzyką. Nie wiem, czy też tak macie, ale jadąc na przykład samochodem i słuchając radio, bardzo, ale to bardzo wyprowadza mnie z równowagi i wręcz irytuje słuchanie tych wszystkich reklam, które mają jasny przekaz. Coś jest z tobą nie tak. I są to najczęściej reklamy pod tytułem, nie wiem, skończyłeś, skończyłaś czterdzieści lat, nie trzymasz moczu, albo coś ci gdzieś tam cieknie, albo już nie jest tak jak było, albo masz problemy z laktozą, więc jedna magiczna tabletka generalnie sprawi, że pozbędziesz się twojego przykrego problemu, albo po prostu brzydko pachnie ci z twarzy, więc tak, zjesz tą tabletkę i na pewno twój problem brzydkiego oddechu zostanie rozwiązany. Serio, jak dla mnie to w ogóle powinno być zakazane. Ja rozumiem, że, że, że nie wiem, że radio z tego żyje, natomiast to jest krzywdzące dla ludzi i to jest programujące umysły ludzi.
To jest po prostu pójście na skróty. To jest, wystarczy iść do apteki, kupić kolejną już tabletkę, bo, bo słuchając, słuchając tych, tych wszystkich reklam w ciągu, wychodzi na to, że przydałoby się kupić całą torbę, żeby jakoś w ogóle egzystować, tak? Więc jak tylko słyszę, że wjeżdża jakakolwiek reklama, <laughs> po prostu zmieniam na kolejną stację i kolejną, i kolejną, i kolejną. No i jeszcze telewizji nie oglądam. Ale to tak na serio, nie oglądam w ogóle telewizji, bo w ogóle zacznijmy od tego, że nie mam telewizora. Kiedy jestem w pomieszczeniu, gdzie jest telewizor, on, on mnie hipnotyzuje. Zaczyna się gapić w to pudło. Także ja, ja w ogóle czasem nie wiem, co się na świecie dzieje. Jedynie co, to wyczytam coś z internetów, ewentualnie ktoś mi coś powie, ale czasem naprawdę czuję się totalnie oderwana od, od tych wszystkich newsów i tego, co się dzieje. Ale szczerze mówiąc, jest mi z tym absolutnie dobrze i nie mam zamiaru być ani w jednym, ani w drugim obozie, tylko jestem po prostu, nie wiem, biernym obserwatorem tego całego politycznego syfu, który się po prostu dzieje. Naprawdę, dajcie już spokój z tym wszystkim. Te wszystkie polityczno-medialne zabiegi sprawiły, że po prostu ludzie zamiast się łączyć, zwyczajnie się, zwyczajnie się podzielili i, i się wzajemnie hejtują. Przyczepiają sobie jakąś pieczątkę, ty jesteś za tymi, ty jesteś za tamtymi i, i co? I już nie ma wspólnego dialogu, bo, no bo człowiek zostaje zaszufladkowany. No ale dobra, nie będę gdzieś tam się w to zagłębiać, po prostu staram się dbać o, o swój komfort psychiczny, o higienę umysłu, więc nie poddaję się temu, czym nas starają się karmić. I w dzisiejszym odcinku chciałabym Wam polecić kilka fajnych podcastów, które miały wpływ na moje życie na, na jakimś etapie, które cały czas czegoś mnie uczą, dzięki którym poznaję wiele ciekawych osób, wiele inspirujących osób, które mnie znowuż inspirują do tego, żeby, żeby coś robić innego, żeby poznawać, odkrywać, zachwycać się, dowiadywać się nowych rzeczy. Jednym z podcastem, którego słucham, jest podcast Karoliny Sobańskiej i jest to po prostu skarbnica wiedzy. Karolina co tydzień zaprasza do, do swojego podcastu, do swojego programu wyjątkowych gości, z którymi rozmawia o zdrowiu, ekologii, świadomym życiu. Także jest to super podcast lifestyle'owy. Jeżeli ktoś interesuje się takimi tematami, no to tak jak wspomniałam, jest to naprawdę skarbnica wiedzy, bo do podcastu zapraszane są osoby, eksperci powiedzmy z danej dziedziny, miłośnicy danej dziedziny, osoby, które coś przeżyły i które po prostu coś wnoszą do społeczności. Kolejnym podcastem, którego słucham, jest Wyspa Intuicji i gospodarzem, albo w zasadzie gospodynią, <laughs> gospodynią tego podcastu jest Kamila Surma. Jest to trenerka rozwoju duchowego, praktykantka metody Theta Healing. Jej główną intencją jest po prostu zainspirować do, do podążania za, za głosem miłości, z odwagą i z wiarą oraz do stworzenia życia w zgodzie z tym, kim się naprawdę jest. Mogę ze spokojem powiedzieć, że, że podcast Kamili po prostu y, wprowadza człowieka na, na ścieżkę intuicji i o to tutaj tak naprawdę chodzi, na ścieżkę rozwoju duchowego i, i osobistego. W podcaście Kamili można znaleźć tutaj tematy, wywiady, które jakby pomagają poszerzyć świadomość i odnaleźć swoją drogę w życiu oraz odzyskać wewnętrzny spokój. No i połączenie z intuicją, zaufanie do siebie i <laughs> wszechświata. Na podcast Kamili myślę, że trafiłam w odpowiednim momencie swojego życia i podcast Kamili bardzo mi pomógł zrozumieć pewne rzeczy i jakby wejść na tą ścieżkę intuicji. Właśnie dzięki temu podcastowi stworzyłam swój podcast, czyli połączyłam się swoją intuicją i powiedziałam: dobra, do it. Zrozumiałam, jak bardzo ważne jest kierowanie się swoją własną intuicją, bo podążanie za swoją intuicją sprawia, że jesteśmy bliżej prawdy na swój własny temat i możemy żyć zwyczajnie bardziej świadomie, w zgodzie z tym, kim jesteśmy i w zgodzie z tym, czego tak naprawdę pragniemy. Także polecam podcast Kamili Surmy, Wyspa Intuicji. Kolejny podcast, który gdzieś tam jakiś czas temu miał na mnie wpływ, był podcast Owsiana Justyny Świetlickiej, w którym to poruszała różnego rodzaju tematy jak dieta, zdrowy styl życia, aktywność fizyczna, slow life, podróże i ekologia, ale przede wszystkim przynajmniej jej podcast mnie motywował do zmiany i do tego, żeby być wytrwałym, wytrwałą i jej przykład pokazał mi, że Naprawdę można zaczynać od zera i swoją pracą, wytrwałością i pasją zajść bardzo daleko i osiągnąć jakiś tam swój prywatny sukces. Także również polecam podcast Justyny Owsiana. Kolejnym podcastem, który słucham, w zasadzie którego słucham od kilku dni, bo powstał nie tak dawno temu, jest podcast Dalej Martyny Wojciechowskiej. Martyna Wojciechowska pod wpływem swojej córki postanowiła, że troszkę przeniesie się do sieci, stworzyła swój kanał na YouTubie, no i mm, zrobiła swój podcast. Odsłuchałam trzech pierwszych odcinków y, po prostu jednym ciurkiem. Martyna zaprasza do swojego programu osoby, przynajmniej do tej pory były to kobiety, po prostu niesamowite, inspirujące kobiety, które jak dla mnie do tej pory są najbardziej inspirującymi kobietami, jakie, jakie poznałam, tak? Jakie poznałam oczywiście biernie, <laughs> słuchając tego, co mówią i słuchając ich historii życia. Martyna zaprasza osoby, którym przyświeca idea chce mi się. Ludzi, którzy inspirują, którzy dają energię do działania, którzy chodzą własnymi ścieżkami i, i szukają odpowiedzi na pytanie, co jest w życiu naprawdę ważne. Słuchając różnych życiowych historii gości, których zaprasza Martyna, można też na swoje życie popatrzeć z dużym dystansem i można poczuć duży spokój, biorąc pod uwagę fakt, że przecież każdy jest niezależną jednostką na tym świecie, każdy ma swoją niesamowitą historię i, i ścieżkę i nie trzeba być jak inni. Różnorodność jest jak najbardziej wskazana i różnorodność wzbogaca świat i wzbogaca nas samych i inspiruje do tego, żeby sprawdzić, co jest dalej i jak to jest, kiedy można zrobić coś więcej. Mega fajnie zapowiada się ten podcast, wyszły trzy odcinki, także polecam podcast Dalej Martyny Wojciechowskiej. Dobra, teraz dwa podcasty takie, które zaczęłam słuchać również ostatnio. Taki fajny, rozrywkowy podcast Tu Czarkowski, tam Okuniewska. Są to dwie osoby. Bartek Czarkowski, który pracuje w, w Newonce Radio, i Okuniewska Joanna, czyli w sumie najpopularniejsza podcasterka w Polsce, która to stworzyła te dwa podcasty, nie wiem, czy kojarzycie, Ja i moje przyjaciółki idiotki oraz drugi podcast Tu Okuniewska. I razem nagrywają podcasty, ona z Reykjaviku, on z Warszawy.
I są to bardzo fajne rozmowy, takie sentymentalne, czasem o różnych doświadczeniach, o emocjach. Czasem oni mają zupełnie inne punkty widzenia, ale bardzo często też wspólne, wspólne jakieś punkty styczne. Zawsze mają jakiś temat przewodni oczywiście danego odcinka, natomiast bardzo wiele tematów i różnych ciekawych żartów sytuacyjnych i, i sytuacji powstaje właśnie podczas nagrywania odcinka, więc oni też jakby serwują nam taką podróż troszkę czasem sentymentalną do, do przeszłości, do, do rozkmin w ogóle nad życiem. Nie brzmią jakoś bardzo boomersko, powiedzmy są w wieku trzydzieści plus albo trzydzieści, więc to jest takie pokolenie, które jeszcze jakby doświadczyło w naszym mniemaniu normalnego dzieciństwa, czyli dzieciństwa, kiedy miało się takie różne swoje małe uciechy wynikające z klimatu, jaki panował w kraju, z tego, co było dostępne, z tego, co się wtedy robiło, jak się życie spędzało. Jeszcze jednym podcastem, którego słuchałam ostatnio akurat, to był podcast Lazurowy Przewodnik, taki podcast podróżniczy. Jeżeli ktoś chciałby dowiedzieć się czegoś o Francji, o życiu we Francji, o życiu na Lazurowym Wybrzeżu, albo co warto zwiedzić, no to można właśnie się udać do podcastu Lazurowy Przewodnik. Tutaj Tomasz Bobrowski z Lazurowego Przewodnika również organizuje online zwiedzanie na swoim profilu tam na Instagramie, także możecie się zapisać na zwiedzanie online na żywo razem ze swoją chyba partnerką. Pokazują różne miejsca właśnie na Lazurowym Wybrzeżu, więc można się przenieść w taką wirtualną podróż na żywo, więc myślę, że w czasach pandemii to, to była super ekstra sprawa. Nie uczestniczyłam ani razu w takim zwiedzaniu online, natomiast myślę, że jeżeli ktoś chciałby poznać Lazurowe Wybrzeże, no to akurat Tomasz jest osobą odpowiednią, która w fantastyczny, prosty, jasny sposób gdzieś tam Wam przekaże informacje i zaprezentuje to piękne miejsce w Europie i we Francji. No i to by było na ten moment na tyle. Myślę, że, że wystarczy. Tych podcastów jest bardzo dużo i bardzo dużo do tej pory przesłuchałam różnych podcastów. Wymieniłam dla Was kilka, takich, które uważam, że są naprawdę spoko, że Że głos niekoniecznie musi Was drażnić, mam na-, a raczej uspokaja. Mam nadzieję, że również jest tak i w moim przypadku, że nie wkurza Was <laughs> mój głos, a wręcz przeciwnie. Mój kolega powiedział, że jego dzieci zasypiają przy, przy moim podcaście, więc chyba to całkiem spoko. Tymczasem życzę Wam fajnego tygodnia. Cóż, nie będę komentować pogody, no bo no niestety nie mamy na to wpływu. Widziałam też na różnych zdjęciach i filmach u znajomych z Hiszpanii, że tam po prostu też zasuwa deszczem, leje, pada i pogoda w tym roku jest naprawdę dziwna. Myślicie, że to są żniwa globalnego ocieplenia? Może coś w tym jest. Tak czy inaczej, trzymajcie się, noście przy sobie parasol i, i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!